Dzisiaj zaczynam budowę mebli. Konkretnie zabudowę z tyłu tutaj w bagażniku, która będzie pomiędzy nadkolami. Będzie też troszkę jakby podstawą do łóżka. Płyty mamy oklejone okleiną meblową w takim wzorze drewnopodobnym. Generalnie wygląda to spoko, no jak na oklejanie takie amatorskie jest troszkę niedociągnięć, szczególnie na detalach. Będę wycinał największą ścianę do naszego busa. Ścianę, która będzie zaraz za drugim rzędem siedzeń. Mam przygotowany szablon z kartonu, położony już na sklejce i zaraz będę zabierał się za jego odrysowywanie i wycinanie. Mam już zamontowane dwie półeczki w szafie. Z jednej strony opierają się tutaj na belce, z drugiej na takich małych plastikowych kątowniczkach.
Wycięty front naszej szafy, zaraz go będę montował. Mam już zrobioną ramę na okno, teraz będę chciał tutaj dorobić stół. Koncepcja jest taka, że stół będzie się opuszczał do wysokości, do wysokości tutaj siedziska i będzie na nim można zrobić dodatkowe mniejsze łóżko. Do, do przytrzymania stołu wykorzystuję takie dedykowane listwy. To są jakieś z tworzywa sztucznego P C V lub coś takiego. Jedna listwa jest przymocowana do stołu, druga przymocowana jest do ściany. Więc będę musiał dać dwie listwy, jedną gdzieś na wysokości okna, drugą mniejszą na wysokości siedziska. Mam zamontowaną wiszącą szafkę. Na razie jedną nad kuchnią i nad łóżkiem. Podzielona jest ona na trzy części. Tutaj znajduje się taki zatrzask, który zabezpiecza przed otwarciem. Pokażę wam z drugiej strony. To są dosłownie grosze. Tu jest taka, takie kółko na sprężynie, które się wciska i ładnie to się zamyka. Jesteśmy już po pierwszej wyprawie naszym busem, więc wiemy mniej więcej, jakie rzeczy mamy do poprawki. Dzisiaj właśnie robię pierwsze poprawki. Zacząłem od zrobienia półeczki tutaj w szafce nad kuchnią.
Potrzebna jest, żeby chronić kable, przyda nam się, więc tutaj montuję sobie właśnie taką półeczkę. Prosty sposób. Sklejka trzy i sześć milimetra będzie przywiercona do tych kołków, które tu widać, a kołki są przywiercone do ściany szafy. Jedną z rzeczy do poprawek po naszym pierwszym wyjeździe okazały się zamknięcia szafek. Nie były one wystarczająco mocne, aby podczas jazdy utrzymać nawet ciuchy, szczególnie te na górze. Dlatego kupiłem takie zamki typu push lock. No teraz będę go, je montował. Najpierw nauczę się, najpierw chcę zobaczyć na, na próbnej takiej desce, jak je wymontować, jak to wygląda, jak to się będzie zachowywało, czy ta deska nie będzie za cienka, czy jakaś podkładka będzie potrzebna. Próbny montaż na razie. Jest już wykonana izolacja. Mamy zabudowany stelaż drewniany tutaj do obudowy mebli. Dzisiaj e, chcę zrobić ramę łóżka. W tym celu przywiercę kątowniki trzydzieści na trzydzieści do drewnianego stelaża, do blachy sam, przez drewniany stelaż do blachy samochodu, a później ramę zrobię z rur aluminiowych dwadzieścia pięć na czterdzieści milimetrów. One są dosyć wytrzymałe w pionie, spokojnie cztery takie ramy udźwigną dwie osoby. Dodatkowo będą jeszcze podparte konstrukcjami mebla, meblowymi. Ramę łóżka będę przykręcał na takie właśnie kątowniki, to są czterdzieści na czterdzieści. W kątownikach w środku jest większa śruba samowiercąca się, która przechodzi na wylot przez stelaż do blachy i mniejsze wkręty, które mocują kątownik dodatkowo do drewna. Drewno jest oczywiście zamontowane albo właśnie samowiercącymi się wkrętami, albo śrubami na nitonakrętki do konstrukcji auta. Przygotowałem już jedną belkę aluminiową do, do ramy naszego łóżka. Będę ją montował w ten sposób, że tutaj zrobiłem nitonakrętkę i po prostu śrubą M pięć do kątownika ją przykręcę.
Stelaż jest zrobiony z pociętej sklejki dziesięć milimetrów, oparty na ramach alu-, na, oparty na belkach aluminiowych. Te be-, belki poprzeczne są, są rozstawione co dziesięć centymetrów. Tutaj na koniec zabrakło mi już materiału, więc wykończyłem to po prostu tym, co miałem. I tak samo z drugiej strony myślę, że nie będzie to wpływało na, na sens.